Głowa do góry, porządne te pompki.
No może jeszcze grasz to za dużo powiedziane, ale no cieszę się, że, że mogłem wejść i udało nam się wspólnie tego, tego seta wyciągnąć, bo, bo w tym drugim secie na pewno w końcówce ta dekoncentracja była niepotrzebna i, i strata tych kilku punktów pod rząd, bo Jastrzębie widać, że się nakręciło i tego trzeciego seta wygrali, a w czwartym też, też mieli przewagę i grało się naprawdę ciężko, także cieszę się, że udało nam się to wyciągnąć, zamknąć ten półfinał w trzech meczach trzy razy trzy jeden, no myślę, że, że jest to coś, coś wspaniałego na, na ten moment. Lepiej, lepiej awansować na pewno tak do finału niż po męczarniach jak w zeszłym sezonie, także na pewno z tego się cieszymy i mamy już bardziej, powiedzmy, otwartą głowę i teraz się skupiamy na Final Four.
Nie, daliśmy z siebie wszystko. Resovia okazała się w trójmeczu zespołem, który tak naprawdę powstrzymał nas i siatkarsko wygrał te trzy spotkania, no, a, aczkolwiek e, nie można stwierdzić, że e, spuściliśmy z tonu, że oddaliśmy ten mecz. Naprawdę daliśmy z siebie e, wszystko, czasami trochę może sportowego e, szczęścia by się przydało, żeby było e, po naszej stronie. A tak to co, no, Rzeszów gra o złoto, my będziemy grali o brąz i mam nadzieję, że ten brąz zdobędziemy. Co byś chciał dodać?
Jak zdrowie, panie Grzegorzu?
Super.
Dziękuję.
Dziękuję.
Pozdrawiam.
Znaczy, no na pewno Jastrzębie zaryzykowało za zagrywką w tym trzecim secie. No Michał Łasko poszedł serią chyba paru sześciu zagrywek, z tego co pamiętam, i, i odrzucili nas od siatki. No my też na tym bazowaliśmy, jak gdzieś, jak gdzieś tam nam zagrywka uciekła, to też mieliśmy problem, żeby, żeby zatrzymać Jastrzębie, ale, ale w najważniejszych momentach ona wróciła i, i wygraliśmy. No, mam nadzieję, no widać chyba, że byliśmy lepszą drużyną na, na przestrzeni tych trzech meczy i to na pewno cieszy, ale teraz pozostaje nam skupienie, jeszcze kawałek pracy, bo jest chwili, chwili czasu na trening. No i walka ze Skrą w półfinale Ligi Mistrzów.
Ciężko cokolwiek tutaj teraz stwierdzić, bo tak naprawdę e, zawsze e, biliśmy się w każdym secie. O, oczywiście zdarzyły się sety, że e, Rzeszów gładko je Zdobył, aczkolwiek większość tak naprawdę trwała walka do ostatniego punktu. Tak jak wspomniałem wcześniej, może troszeczkę sportowego szczęścia, troszeczkę więcej zimnej krwi i gralibyśmy czwarty mecz.
Jeżeli zagrywamy dobrze, to, to również chyba cała drużyna się czuje pewniej w każdym elemencie. No dzisiaj, dzisiaj te przyjęcie jeszcze było nie najgorsze, ale już nie radziliśmy sobie tak dobrze z tych, z tych pod, y, wyższych piłek i nie, nie kończyliśmy w pierwszej akcji. Dlatego mieliśmy dzisiaj trochę problemu, ale, ale w koniec końców to przełamaliśmy i, i wygraliśmy. Także no, trzeba być dobrej myśli, dobrze gramy. Myślę, każdy czuje się fizycznie bardzo dobrze, także na, na półfinał Ligi Mistrzów damy wszystko, co mamy.
Tak naprawdę w pierwszej czwórce to już e, okej, my, myśli się trochę, z kim się będzie grało, ale znaczenia to nie ma takiego dużego jak własna gra, jak skupienie się na swojej grze e, i zrobienie tego, co my mamy z, e, zrobić. E, ja jestem zwolennikiem e, dawania z siebie wszystkiego w każdej chwili. Jeżeli e, ktoś jest w stanie e, to przejść, to brawo, to jest sport, tak? Musi wygrać drużyna, która e, w danym dniu była silniejsza. My zrobimy wszystko, żeby ka- każdy punkt i każdy set zdobywać, kiedy, kiedy tylko się da i mam nadzieję, że w, w walce o brąz to my zdobędziemy.
Komisarz meczu pan Bogusław Kawiak wręcza okolicznościową statuetkę najlepszemu graczowi dzisiejszego meczu. Fabian Drzyzga, M V P.
No to są półfinały, więc no, walka, mobilizacja jest na sto procent. Yy, mamy oczywiście Final Four gdzieś tam z tyłu głowy każdy z nas, ale jesteśmy na tyle już chyba zmobilizowani, że tak powiem, fajną ekipą w tym sezonie, że
Od drugiego seta po prostu cały czas goniliśmy wynik, tak? O, chwila.